Cześć, na tym kanale pokazuję zwykle stare odkurzacze, opowiadam o ich historii, o ich konstrukcji, a dzisiaj pomyślałem sobie, że warto się co jakiś czas powygłupiać. W tym pudełku nie ma kolejnego odkurzacza, o którym dzisiaj opowiem, tylko postaramy się odkurzacz zrobić właśnie z tego pudełka. No, ostatnio mówi się tyle o różnych ekologicznych rozwiązaniach, o recyklingu, że taki kartonowy odkurzacz, myślę, byłby właśnie fantastyczną realizacją tej idei. To jest pudełeczko dosyć cienkie i boję się, że jedno by nie wystarczyło, dlatego postaram się włożyć po prostu jedno w drugie. Będzie to wtedy troszkę sztywniejsze. One są co prawda tej samej wielkości, więc obawiam się, że to zewnętrzne pudełko może ulec rozerwaniu, ale to nic. Wzmocnimy je później na brzegach taśmą. No, nawet weszło całkiem fajnie i mamy taki dosyć sztywny karton, który będzie mógł posłużyć jako obudowa odkurzacza. Wyobrażam to sobie w ten sposób, że wykorzystamy autentyczny stary silnik od odkurzacza. To jest typ z zakładów Zelmera, typ ZZSD 300, silnik z lat 80. Pokazywałem go na co najmniej dwóch nagraniach. W jednym nagraniu wyciągnąłem go z odkurzacza jako niesprawny, a w innym nagraniu postarałem się ten silnik zreperować. Pomyślałem sobie, że z jednej strony tego pudełka zamontuję silnik. Tutaj dam, właściwie to on tak powinien być zamontowany, tak? Tutaj będzie wylot powietrza z tej strony, tutaj będzie przegródka z otworem, którą wyłożę jakimś materiałem zbierającym kurz, a tutaj w tej ściance będzie otwór wlotowy, do którego podłączymy rurę. Wszystko to postaram się umocować szarą taśmą. Szukam jakiegoś rozwiązania, żeby ten silnik tutaj wbudować. Myślę, że może posłużymy się taką starą doniczką. Ona powinna być w sumie idealna, żeby ten silnik w niej zamontować. Tutaj będzie wylot powietrza Przyczepiony do otworu w ściance odkurzacza, a tutaj zrobimy tekturową przegródkę z takim wyciętym otworem, w który będzie wklejony silnik. I gdzieś tutaj nad albo obok zrobimy wyjście kabla zasilającego. Ok, no to do roboty. Ok, tu sobie pomyślałem, że tą przegródkę pomiędzy częścią silnikową a częścią zbierającą kurz możemy zrobić na przykład z takiej płyty OSB. W środku będzie wycięty otworek, w środku będzie wycięty otworek, w którym odkurzacz będzie zasysał powietrze, a z boku ta płyta będzie przyklejona albo przyczepiona takerem do ścianek tego pudełeczka i będzie je dodatkowo wzmacniała. Spróbuję najpierw wszystko to pomierzyć i zobaczyć, jakie wymiary będzie miała ta przegródka. Ok, 25 cm na 22 cm. 25 cm to będzie tutaj. 22 cm wysokości. Będzie tutaj. Wyliczmy tutaj też 22 cm. Ok, będzie tutaj. Tutaj też damy 25 cm. To jest tutaj. Ok. I co? I jeszcze odkurzacz będzie się znajdował mniej więcej w tej pozycji. Tak. Więc tu sobie odrysuję jego kształt, ale dziura nie będzie aż tak duża. On ma dziurę tutaj w środku, więc tutaj wytniemy otworek w tej przegrodzie. Mamy naszą ściankę działową. Precyzja wykonania nie jest tutaj jakimś priorytetem. Ważne, żeby wszystko do siebie pasowało. Wygląda to nieźle. Odkurzacz ładnie się zamknie.
Teraz będziemy musieli zamontować tutaj silnik, o, tak żeby przylegał tutaj do ścianki. Mamy już wycięty otworek, którym będzie wlatywało powietrze. Silnik oczywiście trzeba będzie tutaj w pudełku unieruchomić. Może zapcham go tutaj kartonami z boku. No i tą ściankę trzeba będzie porządnie przyczepić do boku naszego odkurzacza. Zajmijmy się teraz silnikiem. Tutaj myślę, że można by mu zrobić otwory na szczotki. Zresztą widać w tych miejscach. O, można by tutaj wmontować szczotki, to jednocześnie zablokuje ten odkurzacz przed ewentualnym obkręcaniem się. Ok, jedna dziura na szczotkę. Dobra, druga dziura. Jeszcze trzeba będzie wyprowadzić przewody, albo zrobimy inaczej. Podłączymy je od razu tutaj do kabla zasilającego, tylko w taki sposób, żeby oczywiście one nie dotykały do obudowy. Najpierw zobaczmy, czy to wejdzie. O, super. Tutaj wystają szczotki, także mamy też wygodny dostęp. W sumie doniczka prawie jakby stworzona do tego, <laughs> żeby być obudową starego odkurzacza Zelmer. Mam różne kable zasilające. Najchętniej dałbym taki, tutaj mam jakiś taki nawet od lampki z przełącznikiem, on jest jakiś strasznie cienki. Tutaj mam znacznie grubszy kabel, bez przełącznika. No niestety nie mam żadnego małego przełączniczka, który moglibyśmy zamontować na obudowie. Zróbmy może tak, wezmę ten większy, grubszy kabel, podłączymy go do silnika bez włącznika, a włącznik będzie po prostu na listwie rozgałęziającej. Powiedzmy, że będzie to odkurzacz typu Basic, <laughs> bez przełącznika. Przełączniki będą montowane w takich odkurzaczach typu Premium. Dobra, ten na razie odkładam. Teraz tak, trzeba będzie przeprowadzić ten przewód już przez otwór w obudowie. Zaraz to zrobimy. Na razie odłączę izolator. Powiedzmy, że tutaj będzie gdzieś wejście naszego przewodu. Zabezpieczę je przed rozerwaniem. O.
W ten sposób. Tutaj zrobimy dziurkę na przewód. Przeprowadzimy przez nią przewód do środka naszego odkurzacza. Na razie tyle wystarczy. Tutaj później go zablokujemy jeszcze od środka. Dobra, to nam na razie niepotrzebne. To na razie też nie. Teraz co? Trzeba będzie przeprowadzić ten przewód. Normalnie wyprowadziłbym kable na zewnątrz obudowy, ale one są bardzo króciutkie, więc ja kostkę zamontuję po prostu tutaj w odkurzaczu. Może na miejscu kondensatora, którego tutaj nie ma, ale on nie jest niezbędny. No więc dobra, zróbmy tutaj otwór na przewód. No, wprowadzę teraz przewód do obudowy naszego silnika. No i co? I teraz przy pomocy izolatora musimy go połączyć z przewodami silnika. Zadanie jest bardzo proste, bo nie robimy tutaj żadnego włącznika. No, mam taką poczwórną kostkę, ale nie będę już jej ciął, ona może się później przydać do czegoś innego. No, dobrze, mocno się trzyma. Dobra. Ważne, żeby nie wypadły i nie dotknęły do silnika. No i teraz łączymy przewody od silnika, o kompletnie obojętne, który z którym. Dobra. Teraz ten. Ok. Możemy to włożyć do obudowy. Tutaj będą nasze przewody. Ok. Super. Teraz uszczelnimy to szarą taśmą. W sumie to ten izolator mogłem jeszcze, tak jak robiono w starych odkurzaczach, owinąć papierem preszpanowym, ale bez przesady. Uszczelniamy silnik. Dobra, teraz cały problem polega na zamontowaniu go w obudowie. Dobra, najpierw może jeszcze wytniemy w tylnej części obudowy otwór, którym będzie wychodziło powietrze. Dobra, ścianki otworu zabezpieczymy jeszcze taśmą.
Dobra, wygląda to w ten sposób, troszkę jak budka dla ptaków. Wylot powietrza tutaj jest. Silnik jest, tylko teraz warto byłoby go przyczepić. Może o, przyczepimy też silnik do tej ścianki z przodu, żeby był ładnie uszczelniony. Kablem do góry, tak. Tutaj kawałkami taśmy. Silnik jest <laughs> uszczelniony i przymocowany tutaj z przodu. Nawet całkiem, trzeba przyznać, nieźle się trzyma. Może nie wygląda estetycznie, ale ta część konstrukcji będzie schowana. O, super. Teraz przyczepimy też silnik z tej strony do kartonu szarą taśmą. No, tak to wygląda. Zupełnie nieźle, nawet się nieźle trzyma. Tutaj oczywiście uwaga po podłączeniu do prądu, jak ten silnik będzie działał na szczotkach, czyli tutaj w tych miejscach będzie napięcie, więc pod żadnym pozorem nie wolno już tego dotykać po podłączeniu do prądu. Dobra, jeszcze tą przegródkę z płyty OSB przykleimy taśmą tutaj z dwóch stron do kartonu, żeby to się wszystko mocno trzymało. Taśma też będzie nam ładnie uszczelniać całą konstrukcję. Jeszcze tutaj. No i tak to wygląda. Tutaj mamy przedział silnikowy z agregatem ssącym, który zasysa powietrze i tutaj tym otworem i wyrzuca je na zewnątrz tym otworem. A tutaj mamy przedział, w którym będzie się zbierał kurz. Oczywiście w tym momencie, gdyby tutaj zaczął wlatywać kurz, to on przelatywałby przez nasz silnik i wylatywał tutaj z tyłu. Ten odkurzacz nic by nam nie dał, więc musimy zaraz znaleźć jakiś rodzaj filtru, który zamontujemy. Myślę, że nie ma potrzeby robienia tutaj worka, tak jak w starych odkurzaczach, tylko po prostu na tej ściance zrobimy filtr, który będzie zatrzymywał kurz przed dostaniem się do silnika i wydostaniem na zewnątrz. Zaraz coś spróbuję znaleźć, może na przykład jakąś starą skarpetę. Ok, znalazłem jeszcze parę rzeczy. Po pierwsze mam taką siateczkę, która służy chyba do łączenia płyt karton gipsowych czy czegoś takiego, więc wytniemy kawałeczek i zamontujemy go tutaj. Chodzi o to, żeby jakieś większe elementy nie dostały się do wnętrza silnika. To po pierwsze, od razu to zrobię. Ten kawałeczek siateczki Przykleimy tutaj na wlocie powietrza do silnika. O, w ten sposób i w ten sposób. Przyklejam go tutaj. Zaraz pokażę, jak to wygląda. Tutaj mamy silnik z zabezpieczonym wlotem powietrza. No i teraz filtr. <laughs> Znalazłem dwie porwane skarpety. O, takie one się już do niczego nie nadają. Więc sobie tak myślę, że jakby je złożyć podwójnie. O tak może. I przykleić tutaj, <laughs> albo nawet poczwórnie. O. I przykleić te skarpety tutaj na wlocie powietrza. To powietrze zasysane z zewnątrz będzie wchodziło tutaj przez te skarpety do silnika. Na skarpetach będzie się osadzał kurz, ewentualnie większe fragmenty brudu będą opadały tutaj do tego zbiornika na kurz, natomiast nie będą się dostawały do silnika i na zewnątrz. Będzie to odkurzacz z ekologicznie wymiennymi filtrami, ponieważ takie skarpety po kompletnym zabrudzeniu będzie można stąd odkleić i wkleić nowe, kolejne porwane. W ten sposób przed wyrzuceniem skarpet zostaną one jeszcze wykorzystane jako filtr do odkurzacza. O, spójrzcie. Tutaj wklejam skarpety i okleję je teraz dookoła, tak żeby środkiem tych skarpet przechodziło powietrze zasysane przez silnik. Mam nadzieję, że silnik nie jest na tyle silny, <laughs> żeby wciągnąć całe skarpety. No ale przed tym ostatecznie chroni właśnie ta siateczka, którą wcześniej wkleiliśmy. Ok, no myślę, że nasz odkurzacz zbliża się do finalnej fazy konstrukcji. Widzicie, tutaj filtr ze skarpet jest już wklejony. Oczywiście ważne, żeby on nie był cały zaklejony, no bo powietrze musi tutaj przez te skarpety przechodzić, wchodzić do silnika i wychodzić tutaj z tyłu. Tak sobie myślę, że na wszelki wypadek też ten tylny otworek w odkurzaczu możemy zakleić tą taśmą ochronną. Tutaj ze względów estetyki konstrukcji dam chętnie taką brązową taśmę pakową, no bo ona bardziej pasuje do takiego charakteru tego odkurzacza. O, będzie po prostu wyglądał jak zwykła paczka. O, może tak.
Tutaj w takich konstrukcjach warto też zabezpieczyć kabel przed wyrywaniem. Normalnie zastosowałbym taki, to się nazywa dławik, montowany z dwóch stron i skręcany, on chroni kabel przed wyrywaniem. No ale to nie jest aż tak zaawansowana konstrukcja. Poza tym większość osób chyba w domu takiego dławika raczej nie ma, trzeba by go specjalnie kupować. Więc po prostu ten kabel tutaj od środka też oplączemy taśmą, która będzie go chroniła przed wyrwaniem. No ale warto pamiętać, żeby za niego zresztą w innych urządzeniach też po prostu nie ciągnąć podczas pracy. Bardzo ważnym elementem teraz naszego odkurzacza jest oczywiście otwór wlotowy. I zaraz go zrobimy tutaj na tej ściance. Gdybyśmy chcieli faktycznie wykorzystać jakieś odpady budowlane, to można by na przykład wziąć taką kawałek jakiegoś przewodu wentylacyjnego i zrobić z tego rurę do odkurzacza. Tutaj wykombinować jakąś ssawkę, ale ja chciałbym jednak zamontować tutaj po prostu normalną rurę od odkurzacza. Mógłbym ją oczywiście tu wsadzić i przykleić taśmą, ale zawsze fajnie, jak takie rury są wymienne, więc zróbmy najpierw z kartonu takiej odpowiedniej średnicy otwór wlotowy. O, on będzie wyglądał mniej więcej w ten sposób. Teraz okręcimy go taśmą. Ucinam. Ten otworek wlotowy sobie zamontujemy na przykład tutaj, o, na środku. Wytnę dziurę troszeczkę mniejszej średnicy. Ok. Włożę naszą rurę. Super. I tutaj taśmą ją dookoła przykleję. Tutaj oczywiście w trosce o estetykę odkurzacza można by jeszcze zrobić z tekturki na przykład takie kółeczko ładnie przyklejone, tak żeby to miejsce montażu było schowane, ale nie bądźmy takimi estetami. No i mamy już otwór wlotowy do naszego odkurzacza, to można wyrzucić. On wchodzi tutaj troszeczkę głębiej, co powoduje, że na przykład w momencie, kiedy byśmy odkurzacz jakoś przekręcili, ten brud, który się tutaj zbierze, zwłaszcza jakieś większe kawałki, nie wysypią się z powrotem na zewnątrz, tylko zostaną zatrzymane tutaj przez tą rurę. No i właściwie sprawdźmy jeszcze, czy da się tutaj podłączyć normalną rurę od odkurzacza.
O, jak najbardziej. Ona tutaj fajnie wchodzi. Jeszcze ją przed pracą tego odkurzacza, przed wypróbowaniem odkurzacza zabezpieczymy ją jeszcze tutaj taśmą, żeby nie wypadała. Tak wygląda nasz odkurzacz po zmontowaniu. Jeszcze raz, tutaj mamy otwór wlotowy powietrza, tutaj mamy filtr w postaci dwóch <laughs> starych skarpet, tutaj mamy ściankę działową, tutaj mamy silnik w obudowie ze starej plastikowej doniczki, z którego wychodzi kabel zasilający, a tutaj mamy wylot powietrza z naszego odkurzacza. No i teraz chciałbym ten odkurzacz podłączyć do prądu, a podłączę go za pośrednictwem takiego regulatora napięcia, żebyśmy mogli regulować obroty i moc tego odkurzacza. Najpierw na stosunkowo niedużym napięciu. Jak widzicie, odkurzacz działa, tędy wchodzi powietrze, tutaj delikatnie czuć jego ssanie, no i tędy powietrze wychodzi. Jeżeli podniosę napięcie, odkurzacz będzie działał z większą mocą. Odkurzacz działa całkiem fajnie, możemy teraz zamykać jego obudowę. Tutaj pewnym wyzwaniem może być uszczelnienie tej części silnikowej. Tak sobie myślę, że pewien sens miałoby rozdzielenie tych pokryw, przynajmniej jednej części. O, ok, teraz możemy porządnie uszczelnić przedział silnikowy. Na wszelki wypadek uszczelnimy też tutaj, żeby powietrze nam nie wychodziło bokiem. Tak sobie myślę, że te kartony jednak są dosyć cienkie i może się oczywiście zdarzyć, że w jakiś sposób ten odkurzacz będzie też troszeczkę ciągnął kurz wszystkimi jakimiś mikrootworami w obudowie. Także może się okazać po odkurzaniu, że cały ten odkurzacz jest oblepiony kurzem. No ale w każdym razie można go wtedy wynieść na zewnątrz i miotełką wyczyścić. Tę część, w której zbiera się kurz, mamy teraz z troszeczkę łatwiejszym dostępem, no bo tutaj jednak co jakiś czas trzeba będzie się dostać, żeby ten kurz i brud wysypać. Także ta podwójna pokrywa całkiem fajnie sprawdza się. No i teraz po prostu zamykamy nasz odkurzacz. Myślę, że co, w taki sposób można go zamknąć i po prostu skleić tutaj taśmą. Przy jakimś kolejnym otwieraniu odkurzacza będzie trzeba tę taśmę po prostu oderwać i założyć nową.
Musimy go porządnie uszczelnić, czyli wszystkie te miejsca łączeń muszą być zabezpieczone taśmą, żeby nie dostawało się przez nie powietrze. Inaczej nasz odkurzacz nie będzie ciągnął tędy. I możemy tutaj jeszcze też dodatkowo wzmocnić nasz odkurzacz z boku. No i pamiętajmy oczywiście też o uszczelnieniu spodu odkurzacza, bo tędy też może się do środka dostawać powietrze. Nasz kartonowy, ekologiczny odkurzacz mamy właściwie gotowy do użycia. Tutaj jest otwór wlotowy, w który zaraz podłączymy rurę. Bardzo prosta, estetyczna, można powiedzieć modernistyczno-kanciasta obudowa. I z tyłu mamy wylot powietrza i wyjście kabla zasilającego. Bardzo minimalistyczny design, można powiedzieć. Ważnym elementem odkurzacza jest oczywiście podłączenie rury, którą będziemy odkurzać. Tutaj można było kombinować coś nad jakimiś rozwiązaniami rur z recyklingu, ale ja użyłem skądinąd ciekawą, zabytkową rurę od odkurzacza Alfa 2, od polskiego odkurzacza Alfa 2 z lat 60. Ona tutaj bardzo dobrze pasuje. Na wszelki wypadek możemy tę rurę nawet uszczelnić tutaj taśmą. O, w tej chwili nie wypadnie. No i myślę, że teraz możemy już zrobić definitywną próbę naszego odkurzacza. Moim zdaniem urządzenie działa naprawdę <laughs> fajnie. Udało mi się nawet poodkurzać tutaj jakieś resztki, które pozostały po pracach nad tym odkurzaczem, jakieś resztki papierków czy resztki tej ścinki z tej płyty OSB.
Także generalnie jestem zadowolony. No pozostała jeszcze jedna bardzo, bardzo ważna rzecz, czyli nadanie imienia naszej konstrukcji. Tak sobie pomyślałem, że ponieważ w środku znajduje się silnik z zakładów Zelmer, no to pozostańmy przy tej nazwie Zelmer i niech ten odkurzacz nazywa się na przykład Zelmer Tektura. Jeżeli macie jakieś inne pomysły, to będę się bardzo cieszył, jeżeli podzielicie się z nimi w komentarzach. Ja się już z Wami żegnam i sobie jeszcze trochę tym ekologicznym, recyklingowym odkurzaczem poodkurzam u mnie w warsztacie. Poważnie mówiąc, jak widać, mając po prostu silnik od jakiegoś starego odkurzacza, który można znaleźć na elektrośmieciach, można zbudować całkiem fajną konstrukcję, która będzie działała i wykorzystać do tego materiały dostępne praktycznie w każdym domu i w ciągu, nie wiem, 10 czy 15 minut macie malutkie urządzenie, którym naprawdę można w domu posprzątać. Ten silnik musi być tylko porządnie przymocowany. Po tej próbie odkurzacza otworzyłem jeszcze pudełko i obejrzałem filtr i on faktycznie działa. Na zdjęciu możecie zobaczyć, że na tych skarpetach zebrało się dosyć sporo tego kurzu, które odkurzyłem z blatu warsztatowego. No i na koniec pamiętajcie oczywiście, że to jest śmieszna i fajna zabawa, ale jednak pracowaliśmy z silnikiem elektrycznym, to jest urządzenie elektryczne i tutaj oczywiście przy takich zabawach trzeba zachować szczególną ostrożność, bo inaczej mogą się one naprawdę źle skończyć. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że to była przyjemna przerwa od takich poważniejszych tematów, poważniejszych prezentacji zabytkowych odkurzaczy, do których oczywiście w następnych nagraniach chętnie wrócę. Cześć, do zobaczenia.